Samorządy zrzeszone w Sudeckim Konwencie przyłączyły się w tym roku i wspólnie z Lubinem, który jest liderem projektu, ogłoszony został przetarg. Świdnica dzięki tej operacji zaoszczędzi w 2013 roku ponad ćwierć miliona złotych.
My zaoszczędzimy na tej operacji 250 tysięcy, gdyby uwzględnić nasze wcześniejsze osiągnięcia na drodze negocjacji, no to jest prawie 400 tysięcy, ale gminy inne na przykład, które wcześniej tych zabiegów nie podejmowały, one jednorazowo w tej chwili mają jeszcze bardziej spektakularny efekt osiągają, bo to są nawet oszczędności sięgające miliona złotych.
Co więcej, zachęceni tym sukcesem samorządowcy idą za ciosem i planują już kolejne zakupy w ramach wspólnych przetargów. Dzięki temu, jak mówią, będą w stanie podołać coraz to większej ilości zadań nadawanym przez rząd, za którymi często stoi brak dodatkowych funduszy.
Myślimy o tym, aby połączyć siły także w dokonywaniu innych zakupów. Sądzę, że takim dobrym pomysłem jest tutaj próba zakupu paliwa, bo wiadomo, że przecież są pojazdy urzędowe, są firmy miejskie, pewnie tutaj można by wiele zrobić na tym polu. Kolejna rzecz to jest pomysł zakupu może artykułów biurowych, co jest może już troszkę trudniejsze. No i jeszcze wyżej stawiając poprzeczkę, to jest pytanie, czy nie moglibyśmy wspólnie powołać do życia takiego towarzystwa ubezpieczeń wzajemnych.